Wolontariusze z Gimnazjum numer dwa w Lubaniu rozpoczęli kolejną edycję akcji Pola Nadziei. Uczniowie pod opieką pani Beaty Kazan i Henryki Zajączkowskiej posadzili tysiąc cebulek żonkili, które zakwitną na wiosnę, stając się symbolem nadziei dla chorych dzieci. Poprzez akcję Pola Nadziei corocznie w całej Polsce promuje się hospicja domowe i stacjonarne. Nic więc dziwnego, że uczniowie tak chętnie biorą udział w tym przedsięwzięciu. Celem akcji jest nie tylko solidarność z osobami chorymi, ale również szerzenie informacji o profilaktyce oraz możliwościach pomocy osobom chorym.
Niezła odległość. Tak ładnie. Rolnik sam w dolinie.
Ale rolnik, słuchajcie, zobaczcie!
Macie cebulę, takie macie ładne.
A te zawiązane? Bo to nie było...
Teraz spróbuj ukucnąć. Co? Idź, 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 aż przed siebie, przed siebie, ciągnij, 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 śmiało. To teraz tak, słuchajcie, musicie iść ciurkiem, Ola, próbuj.
Nie zakopujcie cebul, bo ich później nie znajdziemy.
Mi możesz dać.
Tak
Na razie nie zasypujemy, na razie zostaje tak jak jest, na końcu zasypiemy.
Ale nie, nie, nie.
I zobaczcie, cebula musi być schowana i na razie nie zasypujemy jeszcze, potem zasypiemy wszystkie.
No to następną dziurę, nie przejmuj się. Super.
Jest to akcja sadzenie żonkili z wrocławskiego hospicjum. Dostaliśmy pół hektara ziemi od pana prezesa z G I U K u. Będziemy sadzi, sadzili, sadzili żonkile, które później na wiosnę będziemy sprzedawać za dowolne datki i oddamy pieniądze do hospicjum wrocławskiego. W akcji biorą udział wolontariusze z naszej szkoły oraz panie prowadzące wolontariat.
Akcja w gimnazjum numer dwa odbywa się już po raz trzeci. Wolontariusze oprócz żywych kwiatów wykorzystują wykonane przez siebie papierowe żonkile. Na wiosnę we współpracy z Fundacją Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci kwiaty rozprowadzane są w formie kwesty, a fundusze zebrane podczas zbiórki przekazane na rzecz dzieci objętych opieką hospicjum.